Siemanko mordeczki. Korzystając z momentu, że jestem na rybkach, właśnie skończyłem łowić, lecę na chatę. Dzisiaj był mega dzień, co pewnie zobaczycie wkrótce na odcinku, albo już widzieliście, nie jestem jeszcze pewien, muszę o tym zdecydować. No, ale nie o tym, nie o tym mowa. Chciałem was zaprosić na hol mojej największej ryby w moim życiu, największego szczupaka, przepraszam, w moim życiu to złowiłem. Ryb piękna mamusia, sto piętnaście centymetrów, mega, mega silny krokodyl. Walczył jak prawdziwy, jak prawdziwy krokodyl, tak. Miota moją łódką na lewo i prawo. Kręciliśmy pączki, ciągał mnie prawie jak na nartach wodnych. Co dużo gadać, nie będę zamulał. Za chwilę sami zobaczycie na filmie. Życzę wam miłego oglądania. Jeżeli wam się spodoba, zostawcie jakąś subskrypcję po sobie, łapkę do góry. No i my niedługo się widzimy na kolejnych filmach. Pozdro mordy, elo, yo. Ale walnęła mocno. Wow, ale to było <laughs> trzaśnięcie. Jejku, aż się przestraszyłem, naprawdę. Wow, ale torpeda. O, leci król. Leci, leci, będzie mecz. Na bank, ale walnęło, ja cię kręcę. Jejku, ale się jara. Ale się jara. Ale walnęła, no. O, wow, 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 wow. O. Ojej, ojej, ojejku, ojejku. To nie będzie mała ryba. To nie będzie mała ryba, co ona mi robi? O, o. Ale walnięcie. Silna ryba. W pełni kondycji. Elegancka walka. Wow. O, jeszcze troszkę. O, nie ma zamiaru się pokazać. Trochę podpłynęła do góry. I od razu nie. Od razu. Tego się nie spodziewałem.
Kurwa, to chodź. Uff, mam to. Mamy. Mam to. Mam kolejna metrówę. <laughs> Niebywałe, co tu się dzieje? Kolejny metr wjechał. Zaraz go prezentuję. Odczepię chwilę, włączę kamerkę na spokojnie. Zaraz wam pokażę. <laughs> Zobaczcie to! Wow! <laughs> O kurczę! Chyba pobiłem swój rekord na nowo! Ojejku! Chyba będzie sto piętnaście. Przepraszam, ale muszę schować ją do tego, bo muszę wyjąć inną miarkę. <laughs> Pobiłem chyba rekord po raz kolejny, ale beka! Mam tylko tutaj sto dziesięć, a to wysięga poza skalę. Muszę wyjąć nową miarkę, zaraz do was wracam, yo! Mierzymy tego bandytę. Chodź, chodź, chodź. Wow! Mam rekord! sto siedemnaście! Nie, sto piętnaście, przepraszam. Jeszcze raz, żeby było sprawiedliwie. sto piętnaście! sto piętnaście ryba! Wow! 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 Proszę! sto piętnaście! Tak, jeszcze raz ją przedstawię. Nie wierzę, druga metrówka dzisiaj, czwarta na wyjeździe. Wraca do wody, sto piętnaście! Wow! <laughs> Jaram jak małe dziecko, zobaczcie, jakie to jest wielka ryba. Mam rekord! Dziękuję, szczupaku! Chodź jeszcze do mnie, no! Chodź jeszcze, pokaż się na chwilkę. Chodź. A, nie pod łódkę, przepraszam. No już popłyniesz, już. Już. No, odrzej, odrzej, odrzej. O, zobaczcie tą rybkę.
Bye bye. Pobiłem mój rekord. Rekord, który był może tydzień czasu. To tylko trzy centymetry. Ale jestem dumny z siebie, bo jest to trzecia ryba. Dzisiejszego, nie przepraszam. Jest to czwarta metrówka tego wyjazdu. Trzecia moja. Dzisiaj sto dziesiątka, sto piętnastka. Wow! Czego chcesz więcej od życia? Naprawdę mega sezon. Trzeci wyjazd. Ja cię kręcę, ja się znowu jaram jak małe dziecko. Znowu się jaram. Zrobiłem to w końcu. <laughs> Złote wszystko wyszło. Nie ma co się jarać, wracam do wędkowania. Mam nadzieję, że za chwilę się jeszcze zobaczymy, bo ten dzień jest niesamowity. Yo mordeczki, do następnego, a mam nadzieję, że to będzie szybciutko. Pa!